Witam serdecznie. Dzisiaj przepis na pyszny, prosty sos pomidorowy do makaronu. Te gotowe kupione w sklepie nie mogą się z nim równać. Szybki w zrobieniu. Składniki do niego są w każdej domowej kuchni. Do gotowego sosu dodajesz makaron i masz sycące, pyszne danie dla całej rodziny. To obiad, którego koszt wynosi około 15 zł dla 2-3 osób, w zależności od wielkości porcji. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania kciuków w górę. A zatem do dzieła! Składniki: 2 puszki całych pomidorów bez skóry w soku pomidorowym, 1 średnia cebula, 3-4 ząbki czosnku, 2 łyżki oliwy extra virgin, 35 g parmezanu, 1 liść laurowy, 1 łyżeczka suszonego tymianku, 2 łyżeczki suszonej bazylii, sól i pieprz do smaku, 250 g makaronu penne. Sos gotuję na średnim ogniu, często mieszając. W międzyczasie gotuję wodę na makaron, do której dodaję łyżkę soli.
Sos jest coraz gęstszy. Makaron jest już ugotowany. Odcedzam go, ale nie hartuję w zimnej wodzie. Po odcedzeniu przekładam na patelnię z sosem pomidorowym i mieszam, aż pokryje równomiernie makaron. Wyłączam palnik. Gotowe. Można podawać. Niam, niam, ale dobre. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.